Siemaneczko, ja jestem Veskin, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie troszeczkę o umiejętnościach, między innymi o tych, które są najlepsze na początek, jak i do samego końca gry. Zapraszam do oglądania. Ok, jak widzicie, w tej części mamy podział tutaj również na cztery drzewka. Pierwsze drzewko u góry dotyczy zwinności, lewe drzewko dotyczy walki, a na dole dotyczy, można powiedzieć, przedmiotów użytkowych. Jeżeli chodzi o prawą stronę, tutaj mamy tryb bestii, o nim sobie porozmawiamy na samym końcu, a na początek porozmawiajmy sobie może o najważniejszym drzewku według mnie, czyli właśnie drzewku zwinności. Jak widzicie, drzewko posiada ogólnie 7 umiejętności i przede wszystkim skille, które ja polecam brać już od samego początku gry. Jak wbijecie pierwsze poziomy, to polecam się skupić na tym drzewku właśnie, z tego względu, że tak, pierwsza umiejętność, jaką widzicie, jest już bardzo przydatna, między innymi polega na tym, że zmniejszają się wasze obrażenia, gdy spadacie z jakiejś większej wysokości, po prostu możecie się przeturlać i to naprawdę, uwierzcie mi, bardzo pomaga. Dzięki temu praktycznie nie tracicie tego flow, nie tracicie również obrażeń i jest to naprawdę przydatne podczas ucieczki. Następna sprawa, tutaj przede wszystkim zryw. Umiejętność również bardzo przydatna, po prostu gdy trzymacie sprint podczas biegu, to dodatkowo jeszcze szybciej biegniecie. Oczywiście zużywacie staminę, ale naprawdę może wam to uratować nieraz życie, zwłaszcza w trakcie nocy. Następny skill no to oczywiście odbicie od wroga, tutaj akurat musimy to wybrać, ale nawet jest to nie najgorszy skill, jeżeli chodzi właśnie o ucieczkę. Następny skill, który polecam, jest to właśnie impuls. Jak widzicie tutaj, gdy pokonujemy jakąś przeszkodę, to po wciśnięciu shifta również dostajemy chwilowe przyspieszenie, które również pomaga nam w ucieczce, jak i po prostu pokonywania większych dystansów. I można powiedzieć, że jeżeli chodzi o to drzewko, to w sumie tyle. Następne drzewko, jakim bym się kierował, jest to właśnie drzewko na dole. Pierwsza umiejętność to oczywiście skradamy się ciszej, także to musimy wybrać. No i tutaj powiem wam szczerze, że ja bym wybrał osobiście dwie umiejętności, z tego względu, że pierwsza umiejętność tutaj nauczy was wytwarzania miotacza ognia, który może wam się przydać, jeżeli walczycie z grupą przeciwników, a uwierzcie mi, że zwykli zarażeni bardzo szybko padają od takiego miotacza ognia, więc jest to bardzo przydatne. Natomiast z drugiej strony również mamy umiejętność, która wam pozwala po prostu jechać dłużej właśnie takim pojazdem. Po prostu zużywacie mniej paliwa, co jest również bardzo przydatne, jeżeli właśnie chcecie gdzieś dotrzeć do jakiegoś punktu szybciej. Następna sprawa, wytwarzanie granatów, również może się okazać przydatne, niekoniecznie musi. Następna rzecz, również tutaj ja bym wybrał dwie opcje do wyboru, między innymi właśnie granatnik, jak i ekspert od kolizji. Z tego względu, że ekspert od kolizji zwiększa nam odporność naszego pojazdu, dzięki czemu po prostu wolniej się on zapali, po prostu będzie mógł otrzymać więcej obrażeń. Natomiast granatnik również jest przydatny, jeżeli chodzi o grupę wrogów, jak i nawet większych przeciwników typu na przykład Demolisher czy jakiś zbój. Jeżeli chodzi o ostatnią umiejętność, tutaj za bardzo nie zwracałem sobie nią głowy, ona jest średnio przydatna, uwierzcie mi, bardzo rzadko z niej korzystałem i myślę, że nie warto. Następnie mamy drzewko walki, pierwszy skill kopnięcie z wyskoku, jedna z przydatniejszych umiejętności, jeżeli właśnie chodzi o walkę gdzieś tam wyżej na dachu, możemy po prostu sobie takiego przeciwnika zrzucić i po prostu on ginie od razu na jednego takiego kopniaka. Tutaj w zależności, czy używacie często buildów dystansowych, jeżeli tak, to polecam wam wybrać tą opcję. Jest to mega strzał, czyli dodaje efekt przebicia i zadaje dodatkowe obrażenia od ataków właśnie taką bronią. Natomiast jeżeli nie gracie takim buildem, to zdecydowanie polecam się skierować tutaj w górę, czyli właśnie naładowania kopnięcie, bardzo fajna sprawa, pomaga wyrzucić właśnie waszych wrogów z dachów, co jest mega fajną opcją. Jeżeli chodzi o tą umiejętność, to za bardzo bym się nad nią nie skupiał.
No i jeszcze jeżeli chodzi tutaj o te trzy skille, to myślę, że głównie wybrałbym tą opcję, czyli po prostu podczas ataków wasza wytrzymałość broni jest zużywana po prostu mniej, co jest przydatne zwłaszcza na początku, gdy macie mało staminy i po prostu często się męczycie. Jeżeli macie więcej skill pointów, to również warto się zaopatrzyć właśnie w umiejętność Cobweb. To jest nic innego jak po prostu taki ala finisher z ziemi. Gdy wasz zarażony leży, to po prostu kopniecie go w głowę i on po prostu od razu jest już martwy. A jeżeli chodzi o tą umiejętność, to zdecydowanie nie polecam. Ok, no i mamy nasze drzewko bestii. Jak widzicie, jest ono tutaj na czerwono. Jeżeli chodzi o zdobywanie punktów umiejętności do tego drzewka, no to wiadomo, będziecie musieli pokonywać chimerę, żeby odblokowywać skill pointy. Generalnie potrzebujecie 22 punkty, żeby wymaksować całe drzewko. Wydaje mi się, że jest to na spokojnie do zrobienia, ponieważ z tego co się orientuję, mamy około 33 chimery w grze, więc na spokojnie powinno Wam starczyć tych punktów. No i tutaj jeżeli chodzi o umiejętności takie główne, to tutaj polecam wybrać opcję Wściekła szarża, szybciej po prostu biegniemy. Następny skill to również na dole, jest to wybicie, po prostu skaczecie o wiele dalej, co również jest bardzo przydatne. Następny wybór, tutaj polecam już uderzyć w górę, czyli miazga z powietrza, bardzo fajny skillek właśnie zadający obrażenia obszarowe, także myślę, że może się przydać. Tutaj tak naprawdę w zależności co wolicie, od mniej więcej szóstego poziomu odblokujecie grappling hooka, więc tutaj jeżeli wybierzecie ten skill, no to po prostu będziecie mogli go używać w trybie bestii, a tutaj po prostu ogłuszacie zarażonych w pobliżu, przeważnie tych zwykłych. Tutaj jest akurat decyzja dla Was. No i tutaj już mamy ostatni skillek, bardzo przydatny swoją drogą, możecie po prostu aktywować tryb bestii kiedy tylko chcecie, nie musicie do końca napełniać paska, także fajna sprawa. A ogólnie jeszcze z tych umiejętności tutaj na środku, to przede wszystkim ten skillek jest bardzo fajny z tego względu, że nie używa Wam automatycznie trybu bestii, tylko sami możecie go włączyć. Ten skill to jest taki bardziej jakby dodatek, można powiedzieć, po prostu ogłuszacie przeciwników dookoła, jeżeli aktywujecie ten tryb bestii. No i ten myślę, że jeden z ważniejszych, podczas ataków odzyskujecie jakąś część zdrowia, czyli po prostu można powiedzieć, że jesteście prawie że nieśmiertelni tak naprawdę. To by było, jeżeli chodzi o skille. Tutaj możecie sobie jeszcze kliknąć na Kyle'a Crane'a, żeby zobaczyć, jakie już obecnie umiejętności macie. Tak naprawdę dosyć sporo tych umiejętności już dostaliśmy na samym początku, także bardzo fajnie. W dwójce pamiętam, że te skille były bardzo okrojone na początku, no i musieliśmy troszeczkę poekspić, żeby rzeczywiście ten parkour, jak i walka była rzeczywiście na odpowiednim poziomie. Ok, dzięki wielkie za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że Wam się przydał. Jeżeli możecie, zostawcie jakiś ślad tam na dole i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.